Nazywam się Pani Domena i powiem Ci, jak wykonać cesję domeny. Wejdź na stronę Rejestracja domen. Zaloguj się do panelu abonenta, gdzie znajduje się domena, którą chcesz przekazać. Po zalogowaniu kliknij w sekcję Zmiana abonenta domeny e-cesja. Kliknij Pobierz kod cesji. Zaznacz domenę i kliknij Pobierz kod cesji. Zaznacz zgodę. Wybierz, czy chcesz otrzymać kod na adres mailowy podany w panelu abonenta, czy na inny dowolny adres. Kliknij Zapisz. Na Twój adres mailowy został wysłany link wraz z kodem cesji. Przekaż go osobie przejmującej domenę lub wykonaj cesję samodzielnie. Aby przekazać domenę, potrzebny jest panel abonenta na dane osoby przejmującej domenę. Jeśli takie konto już istnieje w naszym serwisie, zaloguj się do niego. Jeśli konto nie istnieje, zarejestruj nowe konto na stronie rejestracjadomen.pl i kliknij panel abonenta na górze strony. Następnie kliknij Zarejestruj i wypełnij dane podmiotu przejmującego domenę. W panelu strony przejmującej domenę kliknij w sekcję Zmiana abonenta domeny e-cesja. Kliknij Rozpocznij nową e-cesję. Wpisz nazwę domeny, następnie podaj kod e-cesji i kliknij Wyślij. W tym momencie zostały wysłane dwa linki do potwierdzenia woli cesji. Jeden wysłany na adres mailowy strony zrzekającej, drugi na adres mailowy strony przejmującej. Po potwierdzeniu obu linków cesja zostanie zakończona. Rejestracja domen. Pomagamy, doradzamy, migrujemy.